Znamy już zwycięzców konkursu Najpiękniejsza kartka urodzinowa dla księżnej Izabeli, organizowanego przez Urząd Miasta i Muzeum Czartoryskich w Puławach. Udział w nim wzięli uczniowie oraz wychowankowie puławskich placówek oświatowych i wychowawczych. Zainteresowanie konkursem było duże i wyłonienie finalistów spośród ponad 60 nadesłanych prac było nie lada wyzwaniem dla komisji oceniającej. Wykonane różnymi technikami plastycznymi kartki oceniane były w trzech kategoriach.
Dzisiaj mamy uroczyste spotkanie z dziećmi, z młodzieżą, które wzięły udział w konkursie na najpiękniejszą kartkę dla księżnej Izabeli Czartoryskiej. 31 marca księżna Izabela obchodziła swoje 278. urodziny. Kartka dla księżnej Izabeli to też nie tylko wyraz oddania jej hołdu, pamięci o niej, ale również sposób nawiązania do jej osiągnięć. Jak wiemy, księżna Izabela utworzyła pierwsze muzeum polskie właśnie tutaj w Puławach w 1801 roku w świątyni Sybilli. Myślą przewodnią tegorocznego konkursu właśnie był patriotyzm. Ukazanie też na tych kartkach drogi, tej drogi patriotycznej, którą szła księżna Izabela, tak aby obronić swoją ojczyznę, która w tamtym czasie zniknęła z mapy Europy. Do konkursu zgłoszono 60 prac w trzech kategoriach. Zostały nagrodzone właśnie prace uznane przez komisję konkursową za najlepsze i te, które były zgodne z wytycznymi, czyli które formą nawiązywały do kartki urodzinowej i poruszały temat patriotyzmu. Bardzo się cieszymy, że tak dużym zainteresowaniem cieszy się nasz konkurs. Spłynęło z wielu szkół i podstawowych, i nawet z szkół średnich prac. Wszystkie były na bardzo wysokim poziomie, a komisja miała bardzo duży kłopot, aby wyłonić te najlepsze prace.
Wszystkim biorącym udział w konkursie, a w szczególności wygranym, serdecznie gratulujemy.
Go GSM. Skup, sprzedaż i zamiana telefonów komórkowych. Naprawa telefonów i tabletów. Szeroki wybór akcesoriów. Montaż szkieł hartowanych oraz folii ochronnych na ekrany. Konkurencyjne ceny. Go GSM, ulica Generała Fieldorfa Nila 2, Galeria Nowa. Oraz Premium Mobile, Galeria Zielona, na parterze obok ruchomych schodów.